Roztōmili, posłuchejcie ô baterce. Prziszoł kiejsi taki czas, że w kōnzumach szło dostać takowne cosik plaskigo, co miało dwa malućki plechy, jedyn wiynkszy, a drugi miyńszy. Na jednym było napisane plus, a na drugim minus. To cosik miało w sobie elektryke, bo jak sie to baji polizało jynzykiym, to było czuć, że cosik z tego lezie. Na isto jakosik energija. A tak sie to przeca prōgowało, eśli w tym je elektryka, lebo i tam ni ma. To cosik sie dycki wraziło do baterki, tyż plaski, ale ôna już świyciła. Tōż ta elektryka jakosik sie zmiyniała we światło. Tak mi to aspōń dycki mōj starzik wykłodali. Kiejsi baterka w chałpie musiała być. Dzisio tyż, ale hańdowni była schowano, a yny gazda lebo starka wiedzieli, kany je wrażōno. Bo to niy było jako dzisio, że baterka je w kożdym telefōnie. Hańdowni, coby hned kańsik poświycić, to sie rożło petryolke maszynkami lebo baterke, ale jōm trzeba było mieć hned na pozoryndziu. Baji mōj foter jōm mioł wrażōnōm przi licznikach na elektryke. Ty liczniki były w takownym bintfelu z dźwiyrkami, co sie ich zawiyrało na klucz, a pod bezpiecznikami była dycki baterka. A w całej chałpie yny foter poradził hned zrobić światło, kiej elektryka zgasła. A niż mama rożli świyczke, to już baterka świyciła tam, kany było trzeba. A jak bezpieczniki wybiło, to sie fotrowi świyciło baterkōm na rynce, coby ich sprawił. W lecie sie baterki tak moc niy używało, bo dziyń był długi, a noc była krōtko, ale na jesiyń, na jor lebo w zimie trzeba było poświycić, jak sie baji szło do pola. Wiela razy gaździno poszli do chlywa, porachowali kury, a kierejsi chybiało. Tōż hned se wziyna baterke, a poświyciła, kany ty kury wlazły. Gazda tyż baterke broł, jak psy szczekały, coby poświycić a podziwać sie, eśli gdo niy drepsi po placu, lebo jakisi cudzy pies niy gōni kole chałpy. Baterke sie brało wszyndzi tam, kany trzeba było poświycić, a ty starucne baterki miały takowny wygiynty drōt, co sie go ôdewrziło, a szło na nim baterke ôprzić. W tyn czas aji na polu po ćmoku szło cosik zrobić. Baji drzewo na gnotku pociupać, lebo sie podziwać do wyndzoka, eśli ze szpyrek kapie fet. Baterke dycki miała <clears throat> Helka Bartuliczka, co bywała w chałpie wedle nas. Jak szła do nas na nawszczywe po ćmoku, jak pies zaszczekoł, to my sie dziwali do ôkna, a jak cosik świyciło po miedzy, to my wiedzieli, że Helka idzie. Baterke tyż mieli ciotka Malka, jak drepsili przez las, a szli ku nōm miedzōm, a potym szutrowōm cestōm. Świycili se pod nogi, coby niy zakopli ô kamiyń, a baterka im ceste pokazowała, kany majōm iść.
A dycki były kurowody, jak baterka przestowała świycić, bo trzeba było wymiynić to placki, co miało w sobie elektryke. Potym nieskorzi sie na to prawiło bateryjka. <clears throat> Jak sie jōm wraziło do baterki, to zaś dōma a kole chałpy było czym świycić, aji jak było ćma. Dzisio jeszcze lza kupić takowne baterki, jako były kiejsi. Sōm se takownōm isto kupiym, bo w telefōnie jak mo mało elektryki, to baterka niy zaświyci, a ty baterki, co sōm na ty bateryjki jako palec, to roz świycōm, a roz ni. A trzeba do nich wrazić trzi, sztyry bateryjki. A w takownej baterce, co sie wrazi jednōm bateryjke, to jōm styknie polizać, a już człowiek hned wiy, wiela jeszcze poświyci.